Witam wszystkich widzów, starych, nowych, subskrybentom brawa. Dobrze, że zostawiacie, że widzę, że e, powolutku, ale bardzo powolutku tam Was przybywa. Cieszę się, że e, pomagam, e, pomagam widzom, że tam e, ktoś napisał odnośnie tej klamki. Bardzo mnie to ucieszyło, że jednak komuś, komuś pomogłem, że ktoś napisał, że przydał mu się ten film. Także super, jestem z tego zadowolony. I dzisiaj chciałbym nagrać taki film, taką nostalgię może, koteł. E, odnośnie tuningowania Seicento. E, ja zaczynam powoli przerabiać swojego, tak jak widzieliście e, te filmiki z, e, z tego złomowiska, gdzie pozyskałem te obniżone sprężyny. Tak, to jest fajnie, bo naprawdę będzie nabierał, yy, nabierał ten samochód takiego smaku. Fajnie będzie się prowadził na pewno z tymi sprężynami. Plusem jest też to, yy, że są poszerzone yy, felgi. Są szersze opony założone. Czuć, że ten samochód yy, zaczął lepiej trzymać się drogi. Jest pewniejszy w prowadzeniu. To jest fajne, jeżeli chcecie coś takiego sobie zrobić, żeby założyć szeroką stal, bo ja naprawdę jestem z tego zadowolony, jak przerobiłem, jak założyłem tą szeroką stal i w tym momencie są opony założone sto siedemdziesiąt pięć szerokość i powiem Wam, że no fajnie, bo jest sześć i pół cala i nie wystają y, poza obrys samochodu. To jest fajne, że nie trzeba ani rolować, ani, ani zakładać poszerzeń, bo jednak y, w Seicento nie ma gdzie i nie ma co rolować, bo tam trzeba zaraz wycinać wszystko, żeby cokolwiek udało się zrobić. I mam właśnie taką, taki niesmak, może o, może tak Wam powiem, do tego, że założyłem sobie tą sportową kierownicę. Już tydzień jeżdżę tym samochodem i powiem Wam, że bardzo mi to zaczyna przeszkadzać. Ta sportowa kierownica jednak jest mniejsza od tej y, oryginalnej i przy tej szerokości opon, która jest teraz sto siedemdziesiąt pięć, zaczynam odczuwać bardzo duże opory przy skręcaniu. Jednak to jest szersza opona i jednak to czuć bez wspomagania przy tej mniejszej kierownicy. Jest to uciążliwe przy, e, przy normalnej, codziennej eksploatacji tego samochodu, gdzie ja jeżdżę tym samochodem codziennie.
Nie jeżdżę rekreacyjnie, nie wyjeżdżam sobie weekendowo, bo jeżeli bym tak jeździł, to nie ma problemu, to by mi nie przeszkadzało. Ale jeżeli użytkuję ten samochód codziennie, zaczyna mi to dokuczać. Bo jednak gdzieś na zakrętach, yy, przy wolnej jeździe albo gdzieś parkowanie, wjeżdżanie na parking, czy nawet zawracanie, zaczynam walczyć z tym samochodem. To jest najgorsza rzecz, bo przy normalnej jeździe to fajnie naprawdę czuć, że tak jakbym jechał gokartem. Ale przy zakręcaniu, jeżdżeniu gdzieś po parkingu jest kiepsko. Pokażę Wam jeszcze jeden problem, który jest związany z tą mniejszą kierownicą. Przejdziemy do środka samochodu i pokażę Wam, o co mi chodzi. Zobaczcie, teraz jesteście na wysokości moich oczu. Tak jak ja widzę, siedząc w tym samochodzie, tak jak ja widzę tutaj zegary. Zauważaliście? Zauważyliście coś? Zobaczcie, kierownica mi zasłania wszystkie kontrolki, jakie są na desce. Nie widzę, czy mam kontrolkę y, od świateł, czy y, akumulator mi się zapalił. Widzę tylko rezerwę, bo rezerwa jest tutaj w rogu, to ja widzę tą rezerwę wtedy. Ale wszystkie inne kontrolki mam zasłonięte. Nie widzę, czy włączyłem świateł. Po drugie, idealnie zasłania mi właśnie włącznik świateł. I też nie widzę, jak go przekręcę, to też nie widzę, czy mam światła włączone. Przy oryginalnej kierownicy ona gdzieś idzie w ten sposób. I wtedy widać manetkę, czy ja włączyłem te światła, czy nie włączyłem. Tutaj gdzieś się wtedy kończy oryginalna kierownica, na tej wysokości wszystkie kontrolki widać. A tak to idealnie nam zasłania ta kierownica wszystkie kontrolki. I to jest właśnie uciążliwe, bo nie widać. I to, że ta kierownica jest mniejsza i trzeba walczyć z tym samochodem. I fajnie wygląda. Fajnie wygląda, bo jednak się to fajnie prezentuje. Jeszcze są śrubki, kurde, z tego złomu jeszcze nie wyciągnąłem, nawet nie czyściłem tego samochodu w środku. Bo tak jak wam mówię, że gromadzę wszystkie te części. Fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Jeżeli bym miał jeździć rekreacyjnie, super, super. Fajnie, bo nie, nie przeszkadzałoby mi to wtedy. Poczekajcie, ustawię.
Ale jak ja mam użytkować ten samochód codziennie, jest to dla mnie bardzo uciążliwe. I musicie się dobrze nad tym zastanowić, jak będziecie używać tego samochodu. Czy będziecie go używać rekreacyjnie jako drugi samochód, taką zabawkę, że w wolnym czasie coś będziecie sobie przy nim robić. Bardzo fajnie, zakładajcie, tuningujcie, bo to fajnie wygląda i jednak y, to napędza innych użytkowników, że jednak to jest fajny samochód, fajnie przerobiony, może ja też tak spróbuję. Ale też trzeba się nad tym zastanowić, żeby ten samochód był wtedy funkcjonalny. Żeby Wam się dobrze wtedy jeździło tym samochodem, bo w tym momencie, gdy u mnie jest ta kierownica założona, ta mniejsza, zaczyna mi to przeszkadzać. I zaczynam nie lubić tego samochodu. Z tego względu, że ja z nim walczę. Przy każdym zakręcie, przy małej prędkości, gdzie są te szersze opony założone, jednak przeszkadza mi to. I musicie się dobrze nad tym zastanowić, czy jest sens inwestować w taką kierownicę, gdzie na internecie nowa taka kierownica z nabą pasującą do yy, Fiata yy, Cinquecento czy Seicento, gdzie jest w granicach trzystu złotych za samą kierownicę i dwieście złotych za nabę, to się trzeba dobrze nad tym zastanowić, bo żebyście nie musieli później szukać kupca na tą kierownicę, bo Wam przy normalnej jeździe będzie to przeszkadzać. Bo u mnie tak właśnie jest. I ja będę demontował tą kierownicę, bo jest za mała, przeszkadza mi przy normalnej jeździe, że nie widzę tych kontrolek, nie wiem, czy są włączone światła. Jednak fakt, zgaszę stacyjkę i gasną światła w Fiacie, prawda? No ale jednak przy odpalaniu no troszeczkę czerpie, czerpie akumulator. Można i by się do tego przyzwyczaić, do tych świateł, ale do prowadzenia tego samochodu na co dzień z tą małą kierownicą raczej nie. Ja będę tą kierownicę demontował, bo naprawdę zaczyna mnie denerwować jazda tym samochodem przy tej kierownicy, ale z kół nie zrezygnuję, bo czuję, że ten samochód jest bardziej stabilniejszy na drodze. Jeżeli się nosicie ze zmianą kół na szeroką stal, czy założenie szerszej, szerszych, szerszych opon, jak najbardziej, bo naprawdę poczujecie różnicę w prowadzeniu tego samochodu, pewniej się prowadzi ten samochód, ale nie zakładajcie wtedy sportowej kierownicy, bo będzie Wam się źle jeździło i będziecie sami mieli do siebie pretensje, że wydaliście tyle pieniędzy w błoto.
Także taka nostalgia mnie naszła na nagranie takiego filmu, żeby przestrzec yy, osoby, które będą się nosić ze zmianą kierownicy, z, z poszerzeniem samochodu, yy, z założeniem właśnie takiej szerokiej stali, gdzie niektórzy tam zakładają nawet osiem, osiem cali felgi i kurde, naciągają sto dziewięćdziesiąt pięć oponę na to. No to kurde, przy takiej małej kierownicy nie wyobrażam sobie normalnej jazdy tym samochodem. Jak tutaj nie mamy wspomagania. To jest po prostu walka. Walka i denerwowanie się tym, że odnosicie takie wrażenie, że popsuliście ten samochód. Mam nadzieję, że kogoś przestrzegłem przed tym, gdy użytkujecie codziennie ten samochód. Nie wymieniajcie sobie kierownicy na mniejszą, na sportową. Zostańcie przy oryginalnej, będziecie lepiej zadowoleni, chyba że zainwestujecie sobie kolejne pięćset złotych, bo znalazłem kogoś, kto wystawił cały komplet wspomagania ze sterownikiem, wiązką za pięćset złotych. Zainwestujecie sobie w, we wspomaganie, może wtedy będzie lepiej. No wiecie, to jest kolejne wyposażenie samochodu, no coś, coś dodatkowego dokładacie, jeżeli może i to jakieś rozwiązanie jest. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, kto się nosi ze zmianą kierownicy. Też na grupę tam wrzucę ten film, bo, bo, bo tam jest bardziej takich więcej osób, które ulepszają swoje bolidy, zmotują je, motają. <laughs> Fajnie, róbcie to dalej, bo to jednak fajnie wyglądają te samochody. Ale jeżeli ja użytkuję ten samochód na co dzień, to nie jest dla mnie zabawka, tylko narzędzie mojej pracy, gdzie chciałbym, żeby ten samochód jakoś też fajnie wyglądał, nie był, nie był takim standardowym samochodem, żeby się jednak wyróżniał z tłumu. Nie zainwestuję w kierownicę. Zdemontuję tą kierownicę, założę oryginalną. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, że troszeczkę wyjaśniłem Wam, co jest dobre, co jest złe w tym, że założycie koła, założycie sobie kierownicę. Zastanówcie się nad tym dobrze, bo wydać pieniądze to jest tak, ale później eksploatować to, żebyście nie musieli em, nosić się właśnie z takim dylematem, że jednak no, wydałem te pieniądze i po tygodniu demontuję tą kierownicę, bo mi przeszkadza. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zmotajcie swoje Ferrari. <laughs> Bawcie się nimi, bo naprawdę są fajne samochody, fajnie wyglądają, jeżeli ktoś je zmota, obniży. Działajcie! Mam nadzieję, że Was uświadomiłem.